Dobra.
Czyli co, serio to robimy, tak? Dobrze. Nawet jakbym chciał się zaśmiać, to po prostu nie zrozumiałem.
Aha.
Ja też nie zrozumiałem tego.
Nie ma problemu.
Mogłeś wytłumaczyć?
Jest brudasem.
Nikt!
Ale to...
Rudy, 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 ryc!
Dobra. We in.
Super. Przywitacie się, nie? I wytłumaczycie pokrótce.
Dzień dobry. Nic nie tłumaczymy, to powinni wszyscy wiedzieć, o co tu chodzi. Ty wiesz, o co chodzi.
Jak ktoś nie wie, to niech wy...
Mm?
Agresywnie.
Tak?
Tak, tak, tak.
<laughs>
Tylko już można się... Jeszcze już nie śmiejmy się.
E, tak.
I jeszcze, bo można ostatnie dwa śmiechy. Ho, ho.
Zobaczymy, jak to wyjdzie standardowo. To co, gracie? Z Kubą?
Eee, kto, która drużyna zaczyna?
Kto zaczyna?
Papier, kamień, nożyce. Trzy, cztery. Trzy, cztery. Trzy, cztery.
My zaczynamy, czy im dajesz zaczynać?
Kurwa, ja jestem trudny, w sensie słaby w dylematy.
Oddawaj to.
Daj gościom zacząć.
Bo co, wy jesteście już tacy nawet rozpoznawalni tutaj na pewno w Poznaniu, tak więc... Ale mam nadzieję, że wam nie uderzyła Sodoma do dupy.
Fajnie, że jest Kuba, bo...
Mnie rozbawiło już to, że te pierwsze zdanie.
<laughs> Przepraszam. Bardzo mnie się, ale to mnie rozśmieszyło, że wy jesteście rozpoznawani tutaj w Poznaniu, oni obaj byli ciężko zszokowani.
<laughs> No.
No przegrałem, sorry, ale to...
No mnie to bardzo rozbawiło właśnie to.
Dobra, lecimy. Haha! Oj, na następnym się będę musiał znowu zaśmiać. I to swoim jeszcze. Ale to chwilę odczekam, nie?
Na swoim, czy w sumie, czy obojętnie?
Czy na jakimkolwiek.
Na, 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 na najbliższym.
E, chyba no po prostu na kolejnym i wtedy znowu będziesz musiał po prostu kręcić.
No to jest to podwójna obraza, bo jeszcze z waszych żartów się będę musiał śmiać.
To możemy największe gówno wytoczyć.
Tak.
Masz coś?
No to, to, to będzie to trudne, znaleźć największe gówno teraz.
To jest bardzo trudne.
Tak.
Masz coś takiego, co byś się chciał pozbyć?
Mm, mam, mam,
Żeby... I on się zaśmieje.
Oprócz swojej osobowości cech.
mam sporo takich.
No.
To może opowiem coś o sobie po prostu. Mm.
No właśnie, bo ja was nie znam.
No są bardzo rozpoznawalni w Poznaniu, wiesz?
Rozpoznałem ich, ale nie, <laughs> nie poznałem.
Co to jest? Co za wypuszczenie?
Darek.
Ja nie, w, w sumie sprawdziłem i mam wszystkie sztosowe, kurwa, także...
No to mogę ja rzucić gówno.
To wrzuć gówno.
Dobra, to rzucam gówno. Eee... Zaginął pies jednego z magazynierów. Wynajęto specjalistę, detektywa Ace'a Inventurę.
Schabowy, czyli jak przypominamy, uderzanie młotkiem w rękę. Um, proszę.
To czekaj, pójdę po młotek, bo mam do kotletów.
A.
Zapomniałem.
Czyli...
I co, każdy cię uderza?
Tak, tak.
O mój Boże, super.
Dziewięć razy.
Ale jak będzie płaski, tak?
Tak jest.
Ale się od... Ale ci się oberwie za tą sytuację na śniadaniu.
Ty uważaj, jak losujesz.
Tylko ja mam metalowy z kolcami.
No, no a jak? Dobra.
Czyli co, serio to robimy, tak? Dobrze.
Dobra, no. Ale lekko tak. Nie za mocno, no. <laughs> Jest to bolesne.
Chyba...
<laughs> Tak, o dziwo.
ch- chyba...
To przepraszam, to weź mi teraz ty. No mi głupio.
Nie, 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 no jeden starczy.
No nie, głupio mi.
Nie, naprawdę, spokojnie, wylosujesz ten.
Ej, sam wymyśliłeś tą karę, ale dobra.
Nie jest źle.
Samemu sobie to zawsze jest.
<laughs> Nie jest źle. <laughs> Zalew, przyzywam cię!
Dobrze, uwaga. Znajoma seksworkerka przebranżowiła się i teraz zajmuje się e, dowodzeniem empirycznym na uniwersytecie. Jak widać, udało się zrobić logikę z kur... No dobra.
Trudne chyba to jest.
Biedna, biedna.
No, zawsze lepiej chyba, nie? Tak mi się wydaje. Przecież zarobki takie w świecie logiki nie wiem, to że może wróci jednak do pierwotnego zajęcia. W każdym razie.
No ja myślę, że ten, że yy, nawet jakbym chciał się zaśmiać, to po prostu nie zrozumiałem.
Aha.
Ja też nie zrozumiałem tego.
Nie ma problemu.
Mógłbyś wytłumaczyć?
No tak jest takie powiedzenie, że się robi kur...
To wiem, no.
z logiki.
Ja nie słyszałem.
I, aha, jest empiryzm, no dobra, kumam. To jest nurt.
A jak zrobić odwrotnie?
To nie, ja już nie wchodzę w to dalej, bo to i tak nie ma sensu. Ja, ja reprezentuję
Starą, dobrą ignorancję.
braki.
Nie, mo- nie może się śmiać.
To był ten moment, że nie mogę?
Nigdy.
Cały czas.
Okej, no bo potem mówiliście, że są momenty, że można.
Jak coś pęknie.
Jak ktoś pęknie.
A okej.
Jak, jak trwa karanie, to możesz się śmiać wtedy.
Czyli co, muszę wylosować? Czy to był śmiech?
Nie, no myślę, że możemy zrzucić na
Nie.
Mm, tak.
brak wiedzy.
Dobrze.
W sensie, że teraz już wiesz po prostu.
Ignorancja juris non nocet.
Teraz już wiem, dziękuję.
No.
Tak, bo jakby te wtrącenia nieraz więcej generują śmiechu niż żarty.
No póki co masę.
Okej.
Masa śmiechu.
No to tak tu jest właśnie.
Przyzwyczaisz się.
Już się przyzwyczailiśmy.
Pamiętam, jak
Da.
pamiętam, jak dzieci na boisku mnie gnębiły, popychały. Jeden bully mnie nawet opluł. Wtedy powiedziałem, koniec, basta. Ostatni raz odbieram bratanka z przedszkola.
Mm, dobra. Myślałem, że koniec, basta, rhymes. I zacząłeś śpiewać.
Tak. A to, to był ten, e, e, to był ten bałwanek Buli? To on cię gnębił?
Lubiłem tę książeczkę.
Bardzo dobrze.
Buli, buli, pognęb razem z nami.
Sprawdzam.
Buli, buli, w dupę cię.
Wybaczcie,
<laughs> Cweli. Jasne. Ign- ignorancja lege, no. Uwaga.
I spa.
Nie, niestety karaoke.
Okej.
Masz telefon? Masz.
Co byś chciał? Szukamy znowu tego?
Może Jakub jako ten, żeby wybrał i razem zaśpiewamy.
O!
karaoke remi kropka com.
No dawaj, tylko co jakąś pioseneczkę.
Tylko mamy konkretnie, bo mamy współpracę z romi kropka com, e, najlepszym
Tak.
Okej.
kanałem karaoke na YouTube.
Mamy współpracę.
I musimy, dorozumianą.
Niepisaną.
I musimy po prostu z jego, ale to jest przepasna biblioteka, zaraz ci Darek przeczyta.
Mm. A coś polskiego?
O, prawie wyłącznie. Nie ma zagranicznych hitów.
Na duet, no to... Ja znam tylko, Tylko to znam, no.
Dumka na dwa serca.
Zobaczmy, co ma Remi.
Co jeszcze jest tam?
Prawy do lewego ma. Ale zobaczmy, co tu jeszcze.
Prawy do lewego jest dosyć szybkie.
Ja ostatnio Tilt odkryłem.
Jacek
O.
Stary, taki ładny.
Kaczmarski, Mury, Budka Suflera, Jolka, Jolka.
Mm.
Dumka na dwa serca.
Jacek Kaczmarski co był?
Mury.
A, myślałem, że bije żonę i córkę.
A na bitach też, no. Dobry jest.
Rudy Rydz.
Piękna sztuka. A to tak teraz jest na czasie, bo grzyby, no,
Grzyby i tego, no.
Mm.
może być ten.
Możemy zajechać, no.
Może być ry rydza dawno.
Dawaj, nikt nie zna tekstu. Znacie tekst?
Rudy, rudy, rudy ryc.
Mam na niego smaczek.
Na rydu smaczek.
A to znacie, no. Fantastycznie.
Rudy ryc. Ale na Majdaniec. Rudy.
Rudy ryc.
Mój ulubiony moment z tych nagrywek.
Jeden, <laughs> tak.
Był sobie las, zielony las, a w lesie jak, jak nigdy nic.
Był sobie las, zielony las, a w lesie nigdy nic. W zielonej chustce na jednej nóżce stał sobie rudy ryc.
W zielonej chustce na jednej nóżce stał sobie rudy ryc. Rudy, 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 rudy ryc.
Rudy, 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 rudy ryc.
To już jest tak?
Jaka piękna sztuka.
Jaka piękna sztuka.
Rudy, rudy, rudy ryc.
Rudy, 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 rudyc.
A ja rydzów szukam.
Rydzów szukam.
Rudy, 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 rudy.
O, rudy, rudy, rudy ryc. Mam na rydza smaczek.
Mam na rydza smaczek.
Rudy, rudy, rudy ryc.
Rudy, rudy, rudy ryc.
Lepszy niż maślaczek.
Maślaczek. Uuu, dobra, starszy. Co takie to było tempo tego utworu?
Ładnie śpiewamy.
No trudne.
No, to jest szybkie, to jest
Ładnie.
Szaleństwo, nie?
takie upbeat.
Ja bym przyznał punkty jakieś dla tego zespołu w ogóle.
Takie.
Zdecydowanie. Dobra.
No szkoda, że tu nikt nie liczy, ale bardzo ładnie. To teraz.
Teraz pan Jakub.
Pan Jakub.
Kurwa, też miałem herbatkę.
Mm. Ruchałem się ostatnio z dałnicą I powiedziała, aby nikomu nie mówić, bo się wstydzi. Oczywiście brzmiała tak. Nie mów o tym nikomu. Bo akurat jadła.
Spermę?
Moją. Próbowałem ją uleczyć.
No, bardzo, bardzo takie.
Cała historia w ogóle.
No, bardzo ładne to było.
No tak, pan Kuba.
Dzięki.
Wzruszył się.
Ona też była ładna.
Pan Kuba tutaj wysoko stawia poprzeczkę.
Nie, tak, dosyć tak jak się spodziewałem. Tak.
Ale co, norni, nornice, tak? Czy co?
Nornica.
A, dobra.
Ale z downem.
A, no nie wybiera, no. To Bóg równo rozdał.
Mhm.
Hua!
To był bardzo miły żart. Nie co te nasze kurwa hardkory. Ja na to rzucę hardcore mój.
Dawaj, dawaj.
W chuj, nie.
Ogniem z ogniem.
Darek pije dużo piwa, a potem dużo gada na temat życia, egzystencji. Kiedyś nawet wysikał kamień filozoficzny.
Hmm, to musiało być bolesne. Bo zmieniał jego e, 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 trakt moczowy w złoto w trakcie.
Zależy, co sobie tam wymyślił.
A tak, można jeszcze mieć nieśmiertelną, e, nieśmiertelną prostatę wtedy. To też jest plus.
W ogóle wyglądasz jak ten nauczyciel z kamienia filozoficznego, Quirrell. Ten, co miał Voldemorta z tyłu głowy.
Ten, co miał Voldemorta z tyłu.
Hmm. Tak.
Nie znam, ale dziękuję.
Nie ma za co, to jest, był, to był główny bohater tej książki w ogóle. Najbardziej pozytywny.
Ale nie powinniśmy mówić na jego temat.
Nie, no bo jeszcze nie wszyscy przeczytali, ale uwaga, o! Teraz mam dla was. Hmm. Niedawno koledze życie zmieniło się na plus e, o sto osiemdziesiąt stopni. E, niestety Celsjusza ugotował się. Co to było?
No to takie... Myślę, że poziom naszych śmiechów to myślę, że to jest śmiech.
To był, to była, to była stary Ergo Arena sprzedana, dobra publa, dobry
To była beka w chuj.
No rozjebany jestem.
wykon. No jest, lecisz cały.
No, dawaj.
Nie powinienem, bo to w mojej drużynie, ale styl.
Przekaż karę.
Ej, to jest to!
Tobie.
Przekaż karę, to jest to i zalew.
No dobra.
Co za zespół, co za współpraca.
No dobra. Co?
I spadek.
Przekaż karę i co? I ty. Długo się obróciło.
O jest. Ale to jest sto osiemdziesiąt stopni.
Cebula, cebula.
Kulka. Ale dobrze, na jesień dobrze.
Czy musisz ubrać jedną warstwę dodatkową ubrania?
A nie ma faktycznie cebuli do zjedzenia?
<laughs> Jest cebula do zjedzenia.
A, to przepraszam.
Fajny mieliśmy moment.
No i super.
A ty chyba trochę chory jesteś, mi się zdaje. Coś tam ci ciągnie się wokół nosa.
Tak, w sensie mi się przy, przydarzyło mi się wczoraj wypadek, bo
Podzielić się cebulą? No i z ciastkiem, dziękuję bardzo.
nie wiem, czy mieliście kiedyś tak.
Musisz całej chyba jeść. Parę hapsa jak zrobisz.
Żałujesz mi?
Nie, możesz całą.
Co, jajecznicę chciałeś robić?
Mogę ci jeszcze jedną przynieść.
<laughs> Plany pokrzyżuję?
Mój stary pracuje na giełdzie owocowo-warzywnej, także mam tego dużo.
<laughs> Aha, okej. <laughs> Okay. Mi się giełda kojarzy tylko z tymi.
Mmm, chrupie jak dobre jabłuszko.
No bo te małe są też słodziutkie.
I zimna z lodówki.
Mhm. To spoko.
W ogóle się nie zakrzywił.
Nie, dziękuję.
Jesteś chory.
Ty, ale tak to zjadł ze smakiem, że aż bym se chrupnął.
Bo ja naprawdę lubię.
Albo dobra.
<laughs> Ty to miał karę tak.
Te kary się robią trochę dobre.
Karę trochę takie...
<laughs> Wciągnę sobie, żebym miał też obok tego
Śpiewać każdy lubi.
No.
kawałka, obok tego kawałka bułki.
Się okazuje, że kurwa to jest chuja, nie...
Młotkiem po, po łapach też każdy lubi teraz.
<laughs> To też każdy lubi sobie przypierdolić.
Kto nie lubi młotka przez łapę.
<laughs> Kto nie lubi, kto nie lubi sobie jebnąć, no właśnie.
Dobra.
Naprawdę dobrze to brzmi.
Teraz wy.
To teraz ja.
O, jednak coś tam...
O, już tak wchodzi na nos, ale to...
Kto teraz? Ty.
Teraz ja. E, bo mnie ostatnio lekarz wysłał na badanie kału, ale stwierdziłem, że zrobię to sam.
No.
E, no i wyszło, że mam zdrową kupkę, bo wyszły takie dwie kropki i uśmieszek.
No. Długo to.
<laughs> To pierdol już tą drugą połówkę i <laughs> miejmy to za sobą. Albo ciastko od razu.
Nawet żeś oporu nie stawiał.
<laughs> Boże, ciastko za karę. No bo śmieszne powiedział.
<laughs>
E, ale czy fakt, że jakby jego śmiech rozśmieszył was, to też jakby...
A, no wiem.
Nie, bo to już chyba tak, że...
No, stare zasady były, że pierwszy łyka karę i tyle.
Tak.
Nie?
Tak było.
No no.
Żebyśmy się nie nakarali.
Tak.
Ja i tak siebie nienawidzę. Moneta.
Moneta!
O!
Płacisz.
Mamy dwa złote.
Ja mam tylko tego. Stówkę.
Dobra, kładź.
Chuj, walimy banknotem.
Ja jestem z bogatej rodziny, to są u nas monety.
Dobra, kurwa.
Okej. Idzie do przodu. Kto teraz?
No?
Jakub.
Tak? Tak.
Nie no, on stówę płaci.
Jak za... A, okej. No dobra. W, w kupne, tak?
Mhm.
Nie wiem, czy wiecie, a ja jestem tym psychologiem z wykształcenia.
No to może być.
Zajmuję się psychologią tłumu. Ogólnie bardzo to lubię. Tylko ten tłum... Weź to pomieść w gabinecie.
Mhm.
No ładnie.
Kozetkę mi zarwali, jak się wszyscy zwalili.
Mm.
A z herbatą i z kawą to nie nadążam. Zanim zaczniemy rozmowę, ja normalnie mam Starbucks tam.
Mm. Tak. Wodę z ogórkiem wychlepcą.
Jak słonie.
Weź tu jeszcze wszystkich tam zgraj na jedną godzinę, nie?
No.
W ogóle problem.
Jedyny plus, że wszyscy mają ten sam problem. To jest... I są zagubieni. Um, bardzo ciekawy koncept.
Dziś rano go wymyśliłem.
Super.
Kurde, najświeższe, najlepsze.
Aha, czyli to nie jest prawda.
Znaczy wykształcenie mam.
Hmm. Psycholog tłumów.
Tu mów.
Może tłumików.
Mas.
Dobrze.
No.
Ludzie, ludzie się oburzają, nie? Na testy dermatologiczne przeprowadzone na zwierzątkach. Nie?
Mm.
Ja ostatnio byłem w laboratorium takim i widziałem prześliczną małpę.
Bo dermakologia, że się wyjesz, wypidrzona,
To już koniec? Aha, że, ła- że, a, że ładna. Dobra.
Tak jest.
ze szmineczką, na ustach i...
To taki błyszczący włos, wiesz,
Tak, świeżo umyta, pomalowane paznokcie.
A ludzie się oburzają, a ona była śliczna.
Mm.
wybielony odbyt.
Nice, wszystko gotowe.
A cipka orangutana jest w ogóle chyba bardzo podobna do ludzkiej.
Trochę smakuje kokosem. To jest jedyna różnica, a poza tym...
I tak samo jak kończyny ma dodatkowy palec.
I chwytna jest.
Nie, nie mają.
Dodatkowo chwyci. Widziałem kiedyś.
Halo? Coś nie słyszałem? Coś takiego? Nie, dobra.
Delfiny mają chwytny penis, to mi Marcel dzisiaj mówił.
Wow.
I że się chwyta penisem i na dno.
I jak coś się przyklei do, do niego, to sprzeda. Też tak działa.
Hmm.
Dobra, bo oni już tu się gotują.
Delfiny w ogóle są pojebane.
Ja kiedyś też jeden ściągnął na dno.
<laughs>
Na, nauczył mnie chlać i ćpać. No.
O kurde.
Ci delfin.
Mm.
Iwan i delfin.
Marcel aż westchnął.
Marcel się cieszy, że tu nie siedzi.
O, a propos moich kolegów, bo już był jeden żart.
Mhm.
Kolega miał zasadę, że dla towarzystwa zawsze się napije. Niestety, akurat towarzystwo piło cyjanek zmarł.
Nie wolno się śmiać, kurwa!
Chodź.
Zapomniałem.
<laughs>
Ale to już jest Marcela.
Tak, bo tam z, z tyłu.
Parsknął.
Daję.
Dupnik albo karaoke.
Chyba klasyczny dupnik. <laughs>
No.
No ale sam to wymyśliłeś, że na ciebie wpadło.
Czekaj.
Muszę tak jakoś się ustawić.
Ściągamy, bo będzie boleśnie.
Eee, no dobrze.
Ktoś mnie musi klepnąć.
Ktoś?
Ktoś mi mówi.
Bo ja muszę zgadnąć, kto to robi. Kto.
Aha.
Dobra.
Bo ja myślę, że ty tu, tu się oprzy o regał.
To trwa tak długo, dopóki nie zgadnę.
Oprzyj się.
Oregał najlepiej, co nie, Maćku? <laughs>
To jest. Kurwa.
Co, na goliźnie? No dobra.
Nie no, tak przez gacie, co?
Ja pierdolę, ten się znowu rozbiera. Ostatnio też się rozbierał.
No ma co pokazać.
Nikt!
Ale to...
Dobra, Kuba, zaczynaj.
Pazi!
Nie.
To, ale nie oszukujcie.
Nie oszukujemy, kto teraz?
Kuba.
A, trafiłeś.
Kurwa, bo się odezwałem.
Aj.
Ale za mocno uderzyłem tego pierwszego, aż <laughs>
Ach, chuj, ja tam i tak się cieszę, że to nie tym młotkiem.
<laughs> Klapsik.
Gra się wymknęła spod kontroli kompletnie bicie młotkiem, kurwa.
Wiesz co, w sumie to, to zorientowałem się, że jednak miałem takie gówniane, które mogłem wykorzystać wtedy, jak było haha.
No teraz to ty możesz pierdolić tak. No.
Ale spróbuję. E,
Widzisz, jak sprytnie nas chce podejść tutaj? Najpierw mówi, że słabizna i o, takie ugotowałam, niedobre to jest.
Mm.
Wiesz, a potem, a potem tak.
A potem średnie. Średni koklet.
już?
Przybliż twarz do mikrofonu, jak mówisz, podejrzewam.
Tak będzie dobrze?
Na pewno.
Ostatnio jeden z bliźniaków walnął mnie w twarz z płaskiego. To był liść klonowy.
Klon po, po łacinie acer. To tak to rzucam. Może się przyda.
Czyli ten producent y, komputerów to jest klon.
Mhm. Sklon.
O.
Owie- owieczka Dolly robi te komputery.
Łatwo zapamiętać. Dokładnie. Ta sama. I'm so...
Owieczka Dolly stand-up.
<laughs> I'm so clonely. Eee, to Jakub teraz. Nie ma czasu, lecimy.
Ostatnio mi tego. Żona mi, bo mam żonę.
Umarła.
Yy, nie, ale prawie, bo ją, no uderzyłem ją. Bo przesoliła mi zupę. Co wiem, że jest okropne, no ale kochani. Przesolony wifon.
Jak tak można?
To już musiała do, wziąć dodatkową sól na złość.
Mm, w takich małych pakietach jeszcze.
Mhm.
Nie, nie, nie.
Takie sa- saszetce.
Nie. I tak, i tak niesie i tak. Moja po lewej, moja po lewej. Aj, źle dałam. Nie? Tak jak komuś dajesz truciznę w tych kubkach, to zawsze moje po lewej, moje po lewej.
To prawda.
Mhm. Które było moje lewo?
Moja żona na Halloween dekoruje dom strasznymi rzeczami. Straszne rzeczy. No. I ostatnio kupiła taką ramkę z mottem: w tym domu się uśmiechamy.
Mm.
Straszne to.
Horror.
Okropna.
Hmm.
Przyfasolić jej od ciebie?
Jakbyś mógł.
Mamy to.
To, to by było mocne, jakby on faktycznie zaraz przychodzi Paziego żona, a Kuba to wziął na serio i jest tak na dzień dobry.
Tak.
I puszką fasoli.
Super. Superman punch. A nie, to bardziej No, już jak się zamachnąć.
No, albo tym młotkiem, bo
Tym to nie boli.
Nie, w ogóle. To ja może też jakiś taki um,
gorszy.
towarzyski.
Dzięki, dzięki Darek, dzięki.
Nie, towarzyski. Jak jest o żonach. Jak wiemy, nasz dobry kolega, przyjaciel audycji, Piotr Szumowski, nie bierze już od trzech lat kąpieli. Brawo! Jest niemyjącym się kąpieloholikiem. Już nie bierze kąpieli.
Po prostu w pustej wannie siedzi.
Dokładnie. No wiesz, bierze zerówkę e, kąpieli po prostu taką, taką z waporyzatora.
Taka zerówka. Kąpiel zero.
Odmuchuje się.
Myje się płynem, który nie ma detergentu.
Dokładnie. Zero właściwości czyszczących.
Olejem.
Wo- no wodą to by było za dużo po prostu.
Mm.
I, i, idea, wspomnieniem wody. Jest brudasem. Nie, nie jest.
Oraz pracodawcą.
Owszem.
Hmm.
O, o, to ostatni.
O, o. O, o.
Ale.
To musi być jakiś...
Dobrze, że zostawiłeś to najlepsze i...
Zapierdol nas.
Musi być jakiś wyjątkowy, no. Słuchajcie to, co się stało. Ktoś wykręcił wszystkie śruby w terrarium. Podejrzenie padło na krzyżaka.
Okej, dobra. Dobra. <laughs> Trochę mnie to śmieszy. Myślałem, że jakiś gekon.
Czemu gekon?
No, w terrarium?
To losuj na koniec.
A pająki nie są w terrarium?
A w terrarium są śruby w ogóle?
Są. To prędzej, no.
Na potrzeby żartu dodałem.
Dobra.
Wkręciłem was.
Jebany.
Kręciłeś.
Na podwójnym! Na podwójnym! Co my tam mamy?
Dupnik.
O!
O.
Wielu na to czekało. Lecimy.
Dawaj to kurwa!
Jakie mam majtki, bo nie pamiętam.
Paluch wejdzie i co?
Nie, nie są złe. Tylko chyba są takie trochę opalone.
O kurwa, to sprane trochę masz,
Co ma ty gadasz?
No sprawy.
wiesz?
Chyba za długo na...
Jeszcze nie dostałeś klapsa, a już masz sprane.
No dobra.
To co, kto zaczyna?
No to... Zaczynaj, Darek. Zaczynaj.
Dobra, to, to ja.
A, to był Darek. To nie był Darek.
Mm-mm. Mm-mm.
To teraz?
No, zobaczmy.
To teraz ja.
A, to był Darek.
Nie.
Teraz dawaj, Darek.
To, to był Kuba.
Mm-mm.
No co wy?
Mamy cały dzień, kurwa.
Ja nie trafię.
Nie, no dobra. Teraz już...
Dobra, to teraz Kuba. Dobra, to teraz Kuba.
A, to był Pazi.
Nie.
Fuck! A! To był Pazi.
Nie.
Damn! O! To był Kuba?
Tak, brawo!
O,
Skąd wiedziałeś? Kurwa, dobra jest ta gra.
Ała!
To klasyczny dupnik, no to zawsze wchodzi.
No jest. No fakt, zostawiłem je na słońcu, żona nie będzie zadowolona, bo to one potem będą śmieci pójść w chuj.
<laughs> No, widać to.
To No, no, dobra, jeszcze nie ma.
Te majtki?
No, no, no nie ma dziur, nie? Jeszcze
No.
No i mało kto je widzi, nie? Więc to jest jakby...
Jeszcze, no mało kto.
tak się akurat złożyło, nie mam.
Że to będzie viral akurat, ale chuj tam. Dobrze było.
Akurat jeden raz jak będę spodnie zdejmować, to mam opalone gacie, kurwa, wstyd.
Już.
Dobrze.
Pozdrawiamy serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękujemy.
Super.